Krzysztof Rutkowski, witam Was. Mogę powiedzieć w pełnym tego słowa znaczeniu, że jestem ozdrowieńcem. Informacja ta, którą Wam przekażę, wyczerpie temat i zdarzenie, które miało miejsce dokładnie 2 tygodnie temu. Praktycznie w piątek, 3 tygodnie temu, kiedy słabo się poczułem, przekazałem Mai informację, że nie przyjeżdżaj do domu, zabierz dziecko, jedź do rodziców, będziesz odizolowana ode mnie na okres taki, jaki będzie wymagany w sytuacji, kiedy jesteśmy chorzy na COVID-19. Razem z Jaserem, moim kierowcą, udaliśmy się do szpitala biegańskiego. Tam zostały zrobione badania, 15 minut był wynik. Oczywiście COVID-19 wypowiedział się bardzo pozytywnie na mój temat. W związku z tym, cóż robić? Robimy badania. Tomograf komputerowy, sprawdzenie płuc. Od soboty, 3 tygodnie temu, byłem sam w domu. Każdego dnia moja żona przyjeżdżała, oczywiście w pełni zamaskowana, dawała mi zastrzyk. Klekson, który działał bardzo pozytywnie na krew. Po co to robiłem? Dlaczego ja odizolowałem dziecko, które płakało zza okna samochodu, gdzie pokazywałem się w oknie i machałem juniorowi, ponieważ on nie dopuszczał w ogóle do tego, że ja mogę mieć COVID-19, że ja mogę mieć koronę. Kłócił się ze swoimi kolegami i mówił, że tata nie jest chory na koronę. Po prostu tata jest przeziębiony i bardzo się chciał do mnie przytulić. I to była nieprawdopodobna moc, nieprawdopodobna siła, gdzie każdego dnia, kiedy widziałem juniora przez okno, kiedy mi machał, powiem zupełnie szczerze, serce pękało, ale to są fakty i taka jest rzeczywistość. Niemniej jednak dzisiaj moc na 120. Czyli po tym wszystkim oczywiście dalej, a bardzo aktywnie funkcjonuję i normalnie żyję. W tym momencie są na tyle silne przeciwciała, które blokują jakiekolwiek dalsze zakażenie. Oczywiście w momencie, kiedy będę mógł te przeciwciała przekazać tym, którym mogą pomóc w leczeniu, zrobię to z ogromną przyjemnością. Ci, którzy dzisiaj komentują, że nie ma żadnej zarazy, że nie ma żadnej pandemii, że to wszystko jest wymyślone na potrzeby wielkiego biznesu światowego, są w bardzo dużym błędzie.
Docierają do nas informacje skandaliczne od osób, którym wydaje się, że są mądre. To są puste łby, które twierdzą, że statyści to ci, którzy leżą na łóżkach szpitalnych, a ci, którzy pakowani są do worków po śmierci, to są aktorzy. Przeszedłem książkowy wynik COVID-19. Książkowy. Strata mocy około 70%. Nie dostawałem tlenu, ale chciałem podziękować lekarzom ze szpitala Biegańskiego w Łodzi, którzy bardzo mi pomogli. I dziękuję tym wszystkim, którzy byli ze mną, którzy mi pomagali, którzy dawali mi moc, dawali mi siłę. Dziękuję Danielowi z Warszawy, dziękuję Maćkowi, który telefonował, Szwajcarowi, który telefonował do mnie. Dziękuję wszystkim moim przyjaciołom, którzy byli bardzo blisko mnie, którzy wiedzieli o tym, że jestem zakażony, ale byli na tyle w porządku i lojalni, że nigdzie nie przedostała się ta informacja do żadnych mediów. Także uważajcie na siebie, zwracajcie absolutnie szczególną uwagę na to, z kim przebywacie, w jakich okolicznościach jesteście i nie dajcie się dopaść zarazie.